Serdecznie się z Państwem witam. Mamy ostatnie podrygi zimy. Prawie końcówka lutego i, i będą początkowe dni marca. Pogoda się zrobiła taka wznieśniejsza. Ponoć ma być piętnaście stopni w cieniu. Teraz jest godzina gdzieś koło trzynastej. No postanowiłem troszkę pozmieniać pszczółkom w gniazdach. To znaczy wyrzucić te powałki wysokie, ująć ramek, włożyć niskie powałki, które będą umożliwiały dalsze wiosenne zabiegi. Przede wszystkim chodzi, żeby rodziny pszczele można w późniejszym terminie, gdy przyjdą chłody, zasilić sytą miodową. Syta miodowa będzie nie tylko do rodzin pszczelich pokarmem, ale i, i napojem. Ta rodzina ostatnia mi się w pasiece obleciała. Niezbyt chętnie poszła do oblotu, bardzo, ale bardzo chętnie dwieście mililitrów syropu cukrowego czy do dwa wzięła. dwieście mililitrów, to jest dwie setki. Zapasów ma ładnie. A może tej rodzinie tylko brakuje tego, żeby te ramki z góry jej okryć. A. Zapasów bardzo mało zużyła. Drodzy Państwo, tu póki nie ma czerwiu, to Wam pokażę to dno w, tych ul-, w tym ulu. A proszę popatrzeć, jakie piękne dno. Bez żadnych ogródek.
Tej konstrukcji ule są bardzo dobre. No nie ma, pszczół jest, a czerwiu nie ma. Tu tak by było okłębione, tak, tu jest czerw. Zaraz wam pokażę. O, tu matka przygotowała miejsce na czerw. Tak to wygląda. Jest bardzo mały czerw. Także zanosi się na to, że w tym ulu matka... O, tu jest czerw. Dość dużo. Zanosi się na to, że w tym ulu matka zacznie czerwić z bardzo dużym rozmachem. No i co tu jest? Co tu jest na tej ramce? Proszę Państwa, na tej pustej ramce pszczoły przygotowują matce komórki do czerwienia. Niestety, ale ta ramka, ta ramka będzie wyjęta, bo jest dość pustawa. To, że komórki są przygotowane do czerwienia, to nic. Bardziej korzystne będzie sytuacja, jak będzie mniej ramek w gnieździe. Gdzie jest to możliwe? Tak, tu były przygotowane, są przygotowane komórki do czerwienia, jeszcze czerwiu nie ma. I nawet złożony jest ten syrop, co on podał. Ale trudno. Proszę Państwa, ale trudno. Tu o tej porze roku, przy tak wypełnionym gnieździe pokarmem i przy takiej ilości pszczół trzeba dążyć do jak najmniejszej ilości ramek w gnieździe. Ramkę ostatnio z pokarmem dałem na czoło gniazda, tylko że rodzinki pszczele straciły ten syrop, co im dałem. Ładnie sobie na tej ramce złożyły syrop i przygotowały ją do czerwienia. Tak syrop cukrowy może zmobilizować rodziny pszczele do podejmowania czerwienia.
I to jest, drodzy Państwo, bardzo szybki zabieg. W tej mojej studni jest bardzo małe prawdopodobieństwo wychłodzenia gniazda. O, i teraz zakładam małą, niską powałkę, przy której rodziny pszczele będą świetnie pracować i starym zwyczajem pod ten mostek, pod to oczko wkładam woszczyznę, żeby pszczółki miały niżej do niej przejść. No jest tu tych ramek troszkę dużo, ale pszczoły się bardzo pięknie, mimo że to słaba rodzina, wzięła za robotę. A jeszcze teraz, gdy zmniejszyłem pojemność tego gniazda, to one na pewno wpadną w szał pracy. No i ta powałka, inna, płyciutka, mała, resztę przestrzeni ramkowych okryte ściereczką, to ciepło im nie będzie umykało. Nie będzie ich to wszystko denerwowało, że muszą walczyć o ciepło. O. Sianko, sianko wiadomo co robi w ulach. Sianko, słoma są to środki, które wchłaniają wilgoć. Każdy o tym wie. I teraz ta rodzina dostanie sytę. Dostanie sytę dopiero przed nadejściem ochłodzeń. W tej chwili, może dwa tygodnie, zapowiadają ciepło. Takie ciepło, że lada dzień może powstać nawet nektarowanie.
A gdy powstanie nektarowanie, to nawet tym biednym rodzinkom nie trzeba będzie żadnej syty podawać może, bo będą miały picie z nektaru. Także tu w tej rodzinie jest, choć to rodzina słaba, na tą chwilę wszystko ok. Serdecznie się z Państwem żegnam.